Kameha mówiłem. Teraz rozwalam cegły pięściami. Czemu nie? <laughs> Dobry, cześć, z tej strony Ćwir Ćwiru, to jest Indigo Fahrenheit Pro... Nie, Fahrenheit Indigo Prophecy, tak.
Almost the entire country is now without water and electricity services.
Jesteśmy Tylerem. Minus czterdzieści siedem.
The army has been mobilized to help provide shelter and basic necessities, but the cold and snow have hampered ground movement, and storms have shut down every airport in the country. Scientists are still unable to fully explain the reason behind the cold wave which has now gripped the entire planet. Temperatures continue to fall everywhere in the world as authorities ponder.
Well, our job is done. Now it's up to the army to do what they can to help the population. Carla, you should get some sleep. You haven't closed your eyes in two days.
I have to get warm to do that. I'm solid ice from head to toe.
Yeah. Hey, look, can I get real with you here for a sec, Carla?
I think it's probably now or never.
I get the feeling you're hiding something from me on this Kane thing. Am I right?
Yeah, you're right. I found him, but I think he's innocent. I didn't say anything because I didn't want to get you involved, Tyler. You mad at me?
<laughs> Szybko żeśmy się przyznali.
No, of course not. Plus, with everything that's going on now, I guess it doesn't really matter. Anyway, as long as you do what you think is right, you can't go too wrong.
Zacnie. Możemy liczyć na naszego partnera. O, to ta, jego dziewczyna. I co teraz? Podejdziemy do niej i wywalimy jej z bara.
Sam, what are you doing here, babe?
There's a train leaving in one hour for Florida. It'll probably be the last one for a long time. I'll be on it, Tyler. With or without you. If you really love me, quit the police and come with me. When this cold stops, we'll get on with our lives, our new normal lives. It's time to make a choice, Tyler.
Zwykle osoby, które dają ee, powód,
It took me a long time to figure out who I was and where I belong, Sam.
znaczy, że wybór, to nie są fajne osoby takie za bardzo, nie?
But now I know. I know there are people who need help and who are counting on me. My place is here with them. I feel like I'm a part of something good here.
osiemdziesiąt pięć!
I love you, Sam, but I can't give up who I am.
Czyli, czyli to był zły pomysł?
I understand.
<laughs>
I don't know what's going to happen on this planet, but, uh, I wish you luck, Tyler.
Czyli co, dobrym wyborem było to, żeby Tyler pojechał z nią? To głupie, ja bym nie pojechał. Bez sensu.
I'm gonna go help Jeffrey and Doug. They're heading down to take a look in the southern sector to make sure everybody is all right.
<laughs> Jakby w ogóle nie było tej lasi tutaj.
Tyler, as long as you do what you think is right, you can't go too wrong.
Tak jest, Carla, dobrze mi powiedziałeś.
Good luck to you, Carla. I don't know how all this is gonna end up, but I hope it all works out for you.
Tyler chyba w ogóle odpada w tym momencie historii. Jego już nie będzie więcej, tak? O, jest dziewczynka. Jak już wiem, że jest prawdziwą dziewczynką, to już nie jest taka creepy jak wcześniej. Saint Thomas Orphanage jest w tym, z y, sierocińcu. Świętego Tomasza. Jezu, Lukas wygląda jak gówno. Kiedy to się stało? Co mnie ominęło? What the fuck?
Here we are. Are you sure you know what you're doing?
The Oracle's seen the child, just like I did. He'll be here to find her any minute now. I've got to get to her before he does. Wait for me here. I won't be long.
Co się stało? Kiedy to się stało? Ja pierdyka, masakra. Co mam z tym zrobić teraz? Mam wrażenie, że podjąłem złe wybory. <laughs> Tyler mógł pojechać z tą swoją Lasią. No trudno. Lukas już nie chodzi w ciuchach.
There's no time to lose. I've got to find that girl before the Oracle does.
No to lecimy. O, ktoś nie wytarł butów. I naniósł mokrego do domu. No jaka życzliwa siostra.
Sir? Sir! You can't go in there!
Niech mnie twój Bóg powstrzyma. Głupie.
Got to do this quickly. The Oracle will be here any second.
Dobra, pamiętam, że był tam taki obraz. Ten o, czyli młoda jest tu. Gotowa?
You can't go in, sir.
No fuck, już tu jest. O, ona już śpi. Nice.
I've seen you in my dreams. You have to come with me. We have to leave here right now. She seems out of it, like she's not here at all.
Super, tylko którędy? Jaka zwiecha dzieciak.
Ech, no dobra, to co, uciekajmy stąd, tak? Tylko tyle, że już tu jest prorok, więc co teraz?
So, I see you're still alive. I don't know how you've managed it, but that's of no importance now. Give me the child, and I will grant you a rapid death.
If you take her to the ones you serve, they'll use her to make slaves out of the entire human race.
That's no concern of yours. You'll be dead before that comes to pass. Give me the child. I don't have time to play with you.
Nope, żegnam pana. <laughs> Sprawnie żeśmy uciekli. Teleportuje się? Teraz będzie pojedynek na Kamehame.
I'm leaving you here. You mustn't move, understand? I'll be back soon to get you. I hope.
Tak, będziemy walczyć. Wow. O fuck. O kurwa, pojedynek! Neo i agenta Smitha po prostu. Srogo. Czy mogę go strzelić w pysk chociaż raz? Proszę. Trochę wygrywa, nie? Ale wciąż mamy świetnie, więc jej... Ej, my też go tłuczemy chyba. Nie wiem, patrzę się na trójkąty. To ja pomyślę, że to będzie taki bajerancki pojedynek z prorokiem. O, teraz zostanie kopa prosto w jajo. Tak, źle. Oj, źle znowu. Spidermany, Supermany. Pewnie, że tak. Co może pójść źle? O, spoko, ma broń. To niedobry znak chyba. Jak jest przygotuj się, to, to dobrze czy źle? Chyba przegrywamy teraz. Ej, ale nie tracimy ani jednego życia, więc... Podoba mi się to, że razem z tym, tym czymś to po prostu nauczył się kung fu i w ogóle. Możesz go zabić. Lukas, bądź prawdziwym mordercą i zabij proroka. Nie, on rozpiździ pół dachów w tym, w tej dzielnicy. Kamehame, wiem.
Teraz rozwalam cegły pięściami. Czemu nie? <laughs> Proszę bardzo, świetnie. I walnęliśmy mojego własnymi cegłami. W szoku. Szokens. Ale oberwał szokensem teraz. We are the chosen one. Jesteśmy wybrańcem. Tak jest. Nic nam nie może zrobić. Głupi prorok. Walnij go w jajo. Szybko, walnij go w jajo, Lukas. <laughs> Co to w ogóle jest za akcja? Masakra. O nie. Pepere, koci, koci łapki. Idziemy do babki. Pery, pery, pery. O! Dostał w tubę? Nie. My dostajemy w tubę jednak dalej. Co za bzdura, no. Myślałem, że to będzie świetnie, ale wciąż życia nam nie zabiera, więc... Jest. Co on tak ryczy? Gdzie jest Carla? Dziecko nam pomoże zaraz. Nie? Co, teraz się nie teleportował? Jezu, brakuje mi tego motywu momentu, kiedy Lukas tam spadł i w ogóle kiedy się przemienił w takiego superbohatera. Skąd Carla jest już u niego na chacie z bielizną? Nie wiem, taki dziwny przeskok z dupy trochę. Trzy helikoptery, nice. Fruń, Lukas. Fruń nad helikopterem. Świetnie. Teraz biegam po ścianach. Spoko. Ci policjanci muszą mieć ładne what the fuck. Nie ukrywam, że ja też nie mam lekkiego. Beka.
You found the child.
Agata?
Agatha.
Nice.
Humanity's fate for the next ten thousand years depends on the fate of that child. A new golden age, peace and security, or the reign of ice, of terror and death. We were right to have chosen you.
Whose side are you on, Agatha? Who are you really?
We wish to keep the Orange Clan from possessing the child. They would use her to tighten their grip on humanity. We wish to provide her with a safe, hidden home where no one can ever use her for evil ends.
Czyli jednak przetrwał jakiś drugi klan.
You. You've been using me from the start, haven't you? You manipulated me so I'd find the girl for you.
Manipulated isn't really the word. Let's say guided. We intervened to protect you because we knew you could lead us to her.
What happened at the amusement park? I don't remember anything after the roller coaster collapsed.
You didn't survive the fall.
No właśnie.
We found your body and we resuscitated you. The truth is that you are dead, Lucas.
Mówiłem, że umarł tam.
It's... it's impossible. I, I'm not dead.
Life, death, they're simply abstract notions.
He.
You gave your life so that humanity could survive. You are a hero, Lucas. It was vital that you bring us the Indigo Child, and you succeeded. Now we can put her in a safe place.
Kur...
You've accomplished your mission well.
No, I don't trust you.
Nie.
Jade stays with me.
You're committing a fatal error, Lucas.
Skąd wiem, że nazywa się Jade?
I'm going to have to eliminate you.
Ona jest kosmitą teraz? Co tu się odwala?
Oh, I forgot one small detail. When we brought you back to life, we added a module within your cortex. It's impossible to kill you, as you are already dead. I can, however, annihilate you. A simple touch from me, and you will be erased forever. There's no use trying to resist. I have control of you now.
Co to ma być? No nie idź tam, przecież dobrze klikam. Dobrze klikam. No nie leź tam. No. Czyli jestem superbohaterskim zombie.
Get up, Lucas! Hurry!
Quickly, over here!
I grupa bezdomnych nam pomoże. Oczywiście, że tak. I goni nas teraz Agata, która jest kosmitą ze światła. Oczywiście, że tak. To można było bardzo łatwo wywnioskować. A i Ruscy odstrzelą ludzika ze światła. Bo to nie była policja, tylko Ruscy to byli. Nie kumam, co tu się odwaliło. Gdzie Carla też idzie? Dobra. Carla, chcesz pogadać? Chcesz potrzymać dziecko trochę? Carla na pewno już z nim spała, skoro była w bieliźnie tylko. Wiesz, że jesteś nekrofilką, Carla? Fajnie, tak? Bzykać trupy? Carla. Carla, nie ignoruj mnie. Nie traktuj mnie, jakbym nie żył. Carla. Fuck, ściana. Wszystko dlatego, że jestem trupem. <laughs> O, ja mogę biec. Haha, Carla, loser. Loser, pierwszy. <laughs> Tak samo jak w zaświatach. O, fuck, to nie tu. Ale cool, bezdomny. Ta sekwencja była tak potrzebna do fabuły gry, żeby przejść tamtym korytarzem, że kino. Rewelacja, cieszę się, cieszę się, że mieliśmy okazję to rozegrać w ten sposób. Patrz. Ja nawet wiem, gdzie, gdzie idzie. Patrz. Patrz, tu idziemy, tu. Tu dokąd. <gasps> Pana to, chłopie. Markus tu siedzi, tak? Okej.
So, she's the one. This is the Indigo Child?
Her name is Jade. She doesn't speak. I get the feeling that for the moment, she's observing us.
Tylko skąd?
Do you know who that man is?
I have no idea.
No to chyba nie jest Markus.
He just told me we had to follow him.
A nie, to bezdomny, okej.
So, what do we do now?
Looks like we don't have much choice. Let's follow him.
Okay. Dobrze, że Carla ćwiczy, bo inaczej nie uniosłaby tego dwunastoletniego dzieciaka. Taki dzieciak waży już z trzydzieści kilo. Albo czterdzieści nawet. Markus tu jest. Mówiłem, że to jest Markus.
Lucas, you're safe and sound.
Pte, nie, prawda.
Marcus! How did you end up here?
They came looking for me. They explained everything, Lucas. I know now that you weren't crazy. I hope that you can forgive me for doubting you. I couldn't possibly have known that you were really...
<laughs> Trupem.
What are you talking about?
Our host will explain everything.
Wziąć ten kij baseballowy i go nastukać.
Welcome to the camp of the Invisibles, Lucas. Come and take a seat by the fire.
Come on baby, light my fire. Mogę już usiąść? Tu mogę sobie usiąść. No i dobra, to sobie tu siądę.
You call yourself the Invisibles?
Many of us are homeless. Though we're scattered throughout every city, no one ever notices us. This allows us to see without being seen, and pursue our mission without attracting attention.
Hm. Cool.
There's another clan besides the Orange Clan, isn't there? The thing that took on Agatha's form wanted the child too.
Yeah, we've only recently become aware of the Purple Clan. We know almost nothing about them. We suspect that some A Is acquired a sort of consciousness using the net during the eighties. They want the Indigo Child in order to become the dominant life form on the planet.
A, to spoko.
First the dinosaurs, then man, now artificial intelligence.
To komputery, to nie kosmici, to luz. Sztuczna inteligencja. Zajebiście.
You're the ones who sent me that email on Kirsten, aren't you?
And normally we never intervene directly, but it seemed necessary to help you see that Lucas wasn't really guilty of murder. We thought that you might ultimately help him in his mission.
Okej.
What do you know about the Indigo Child?
She's a perfectly pure child whose soul has never been incarnated. Her coming has been awaited since the dawn of time.
Czy to taka świeża duża. Okej. Jaka jest przepowiednia?
What is the message of the prophecy?
It announces the birth of the Indigo Child. The child will have the answer to all questions, and the one who hears her message will have access to infinite power. But if the child has not been heard before the final countdown, humanity will cease to exist.
Who is really behind the Orange Clan?
Nobody knows for sure. It's said that there are five. Five to control the world. Administration, police, army, finance, the media. They control everything. Over the centuries, the Orange Clan has built an empire that runs the entire world.
Śmiesznie.
So, what do we do now?
We must bring the Indigo Child to a source of the Chroma. That's where she'll deliver her message and complete the prophecy.
Where do we find this chromosource?
There are only three known to exist on the planet. The closest can be found on an old military base called Wishita.
Wishita? That's where I was born. My parents were scientists.
Czyli on był w źródle chromy.
They were working for the government.
Okej. Tam znalazł źródło chromu. Kumam.
Ah, and that explains many things. In the fifties, an artifact was discovered that was not of human origin. It turned out to be a chroma source. We must bring the Indigo Child there as quickly as possible, before she wastes away and dies without having delivered her message.
When do we leave?
In two hours, the time it'll take to finish preparations on your vehicle and to find you enough gasoline. It seems likely that the Orange and Purple clans will be waiting for you at Wishita.
Cool.
They will stop at nothing to prevent you from uniting the child with the artifact. We will take care of the child and give her a bit of chroma to help her hang on. There are some mattresses in the wagon back there. I suggest you get some rest before you have to leave. You have a long journey ahead of you.
Uuu, a może co innego będziemy robić?
Tomorrow may well be the last day of the human race.
Okej. Bardzo łatwo, żeśmy zaufali bezdomnym. A, czyli co? Nie rozumiem trochę. Ja mam ten artefakt przynieść do niej?
I'm dead tired, Carla.
A tamci też są ją do artefaktu?
I'm gonna take Bogart's advice and get some sleep.
I don't think I can sleep right now. I'm gonna wander around a bit and join you later.
Hmm. I co, będziemy teraz sterować Carlą? Z nim nie pogadamy. Tu coś było. Karabin. Chcę karabin. Mogę karabin? A, ogrzeć się mogę przy tym. Okej. Nuda. <laughs> Tylko nie wpadnij, Carla. O, tak, bo ona potrzebuje akurat jeszcze jakieś plusy zdobyć. Mhm. Proszę cię, dziewczę, daj sobie spokój. Już nawet Tylerem był w dupie głębokiej. Trzeba mu pozwolić wyjechać tą lasią. Gdybym mógł, to zrobiłbym to. Dobra, nic tutaj nie ma takiego, żeby do roboty. Nikt nie chce ze mną gadać, ani nic. Gdzie jest Lukas? Lukas, jesteś tu? Tak. Idę do ciebie, Lukas. Porozmawiajmy o życiu i o końcu świata.
Still not asleep?
No, I can't seem to relax.
It's hard to believe that it's all going to end tomorrow, isn't it? Fields, forests, cities, everything will disappear under the ice. And what's going to happen to us? It'll be like we never existed, like, like nothing important ever happened.
Jeśli jest koniec świata i dwójka głównych bohaterów leży w jednym, na jednym materacu, to wiecie, co musi się wydarzyć.
Are you afraid to die?
Muszą być ostatnie seksy.
Not anymore.
If we're both going to die tomorrow, I want you to know something. I... I'm sorry that we didn't meet under better circumstances. Maybe if things had turned out differently.
Gdybyś nie był zombie. <laughs> Tak! Mówiłem. Dalej jesteś zimny? Jeśli on jest taki zimny, jest trupem.
Frozen.
To jak, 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 jak?
Your lips are like ice.
He? Jak? Krew mnie nie, nie krąży.
I love you, Lucas.
Ona go kocha. I seksy. O proszę. No i to takie seksy, seksy. Cycek. Nie patrzcie. Nie patrzcie. <laughs> To piksele. Nie pa-, nie pa-, e. Uuu. Nawet te ruchy dupą są. Spoko. To gra z którego roku? Że takie rzeczy tam są już? Nie wiedziałem, że to jest takie postępowe. To by pomyślał. Ich ciuchy nawet wyparowały. Lukas chyba jednak trochę się rozgrzał. <laughs> Głupi. No, ku-, nie. Nie ma takiej opcji. Nie chcę. <laughs> Nie. <laughs> Ej, no to wydaje mi się, że ogólnie nie będziemy zwracać uwagi na to, co jest po akcie miłosnym, jakże pięknym i w ogóle zobrazowanym w tej grze. Tylko zakończymy tutaj ten odcinek. Tak jest. Więc jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy coś wrzucam i buziaczki, papatki. Co damy sobie radę z tym?
Krwawe elfy czekają.
No chyba nie wiadomo.